Halo, halo moje mordeczki, witam was serdecznie. Myślę, że już nadchodzi czas na to, żeby pojawiać się tutaj na tym moim kanale YouTube troszeczkę częściej z informacjami odnośnie europejskiej, bardziej globalnej wersji TL-a. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat monetyzacji oraz kilku zmian, które w końcu przedstawił nam Amazon. W ogóle jakiekolwiek informacje tyczące się zawartości, którą nabędziemy już za kilkanaście dni. Tak więc co? No zachęcam do rzucenia okiem. Na początku jeszcze taki apel z mojej strony. Jeżeli chcecie sobie zagrać na Early Accessie i poszukujecie gildii, mamy jeszcze powiedzmy jakieś 5-6 slotów wolnych do tej pełnej 70. Tak więc zapraszam i zapraszam do przejrzenia tego, co dzisiaj, a raczej wczoraj przekazał nam Amazon. I co my tutaj mamy? Wczoraj, tak jak powiedziałem, pojawiła się informacja na portalu X naszego Amazonu odnośnie całej polityki monetyzacyjnej w gierce. Część z Was pewnie grająca aktywnie na Korei już wie, że dużo się zmieniło w tym zakresie. Oczywiście w mojej ocenie wszystko jest na bardzo duży plus. I tutaj po prostu Amazon postarał się to sprecyzować, skumulować, bo tak tutaj napisano. Wcześniejsza polityka się zmieniła. Tutaj chodzi o to, żeby gracz nie czuł się jakoś uciśniony tym, że musi wydawać na każdej z postaci na danym koncie niebotyczne sumy lucentów, żeby się upiększyć, powiedzmy. Tak więc pierwsze co, jeżeli chodzi o Auction House, tutaj głównym zamiarem ogólnie NCSoftu plus Amazonu było to, żeby gra była free to play, czyli oferowała pełny zakres całego kontentu, wszystkich przedmiotów dostępnych w grze, możliwych do uzyskania graczowi, który nie wyda ani złotówki. I tak jest od samego początku Korei. Nie wiem, skąd się biorą te w dalszym ciągu jakieś zarzuty odnośnie jakiegoś pay to winu. Tutaj mamy ten już standardowy, już to powtarzam jak mantrę, standardowy system pay to progress. Po prostu wydajemy siano, jeżeli chcemy przyspieszyć swój progres, ale nie jesteśmy w stanie kupić czegoś albo nie kupić czegoś, co może kupić gracz, który płaci, a ten gracz, który nie płaci. Tak więc jeżeli chcemy nie płacić ani złotówki, ani grosza, tutaj tak może to być. Wymaga to, wiadomo, jak to jest naturalny proces, wymaga to więcej czasu, bo nie ładujemy hajsu żywej gotówy na jakieś tam przelewy, żeby sobie zakupić ludzki czy inne rzeczy, tylko po prostu farmimy. Sposobów na farmę przez te 11 miesięcy, 10. Poznałem wiele, tak naprawdę nie jest to ciężko, wystarczy grać z głową i do wszystkiego możemy dojść sami, a najlepiej mieć jeszcze ziomków, jeżeli ktoś z Was tutaj będzie startował dopiero teraz pierwszy raz w tą grę, chce ją poznać, spróbować, żeby się nie zrazić, znajdźcie sobie jakiś odpowiedni legion, odpowiednią gildię, żeby wami troszeczkę pokierowała. No metody są tutaj opisane, nie będę o nich mówił, bo tu nie o to chodzi. Chodzi tutaj o to, że tak jak podkreślmy to jeszcze raz, gra nie jest pay to winem. Możemy sobie pozwolić na wszystko w tej grze, wiadomo, kosztem spędzonego w niej czasu, bez wydawania siańska. No to jest super sprawa, no tak jak widzicie, na Auction House możemy sprzedawać wyłącznie przedmioty, które są niezmacane, to znaczy nie są tradowane, nie są podnoszone, tak więc nawet jeżeli ktoś się spoci przy obecnych zmianach, zrobi sobie za jakiś czas, bo podobno nie mamy dostać od razu te dwójek, ale zrobi tę dwójkę broń wytradowaną na maksa plus 12 z perfekt z bisówkami, to i tak nie może jej sprzedać. Jakiekolwiek jedno nawet użycie Growstone'u, żeby podnieść nasz poziom, dodanie trade'u, wszystko to pozbawia przedmiotu możliwości jego wystawienia. Możemy kupić tylko goliznę, albo po prostu, jeżeli coś nam wypadnie, nie możemy tego sprzedać na Auction House, wyciągamy trade'a i mamy to wszystko. Lucenty, tak tutaj było wcześniej powiedziane, tutaj nic się nie zmieniło. Ludzki w dalszym ciągu będą mogły być pozyskiwane w tej samej formie, jaką znamy z Korei, a jeżeli ktoś nie wie, tak jak powiedziałem, dzięki farmie zdobywania przedmiotów różnych, gearu, gemów, które są tradowalne, przepisów, innych dziwnych rzeczy. Dodatkowo jest teraz dużo nowych możliwości, o których tutaj nie będę mówił, bo tu za dużo czasu by to trwało, dzięki którym również możemy przy szczęściu oczywiście i oczywiście poświęceniu wielu godzin gry zarobić naprawdę chore kwoty lucentów. I tutaj zmiana świeża bardzo mnie ucieszyła od samego praktycznie początku, jak grałem na Korei od grudnia. Strasznie mnie to bolało, że jeżeli kupiłem sobie jakiś kostium za sfarmione ludzki, dostałem go z Battle Passa, nie mogłem go użyć na alcie. Był przypisany stricte do naszej postaci. Teraz na szczęście od przedwczoraj sytuacja się zmieniła. Wszystkie kostiumy postaci, wszystkie skiny broni i plus amitoje, które nabędziemy albo z Battle Passa lub też kupimy po prostu za ludzki, są na konto. Mistrzostwo świata, potężna zmiana na Mega Plus. Jak sami wiecie, no większość z Was na pewno, ja tak samo lubię <laughs> dobrze wyglądać w grze. Cieszy to mnie przede wszystkim, no bo tak naprawdę nikt nie zwraca, jak wygląda postać jakaś tam, no może troszeczkę jestem zapatrzony w moją postać, jak gram, ale no lubię się dobrze prezentować. Myślę, że nie jestem jakimś odmieńcem, jakimś, nie wiem, białym krukiem. Na pewno większość z Was tak jest. Kolejna rzecz tutaj, o której może większość z Was nie wie. Na chwilę obecną dostępna jest możliwość utworzenia trzech postaci na jednym koncie.
Co to daje, a co to umożliwia? Umożliwia to to, że przy trzech postaciach, mainie plus dwóch altach, możemy na tych altach farmić sobie chociażby koopy. Koopy albo public dungi, dropimy tam różne fanty i możemy je wystawić na Auction House'ie. Jeżeli ktoś to kupi, mamy lucenty na konto, czyli możemy sobie, grając altami, nawet robić te dwa koopy dziennie plus tą nową T trójkę, czy wybiegać raz na jakiś czas te 10 tysięcy kontrakt tych Abyssal tokenów, żeby sobie coś pofarmić i to możemy spieniężyć, a hajs w postaci lucentów wpływa na nasze główne konto gry. No super sprawa, naprawdę coś wspaniałego. Sam to praktykuję od jakiegoś czasu, mam tych lucentów już trochę, mega dużo wydałem. Może przez całą tą grę około 400 tysięcy pewnie lucków na bank poszło i zostało sfarmionych, i zostało wydanych, więc no tak jak mówię, da się tutaj wszystko osiągnąć, a gra jest, no to już zresztą sami wiecie, jak śledzicie mój kanał, gra jest po prostu mistrzostwem świata. I kolejne pytanie o Thunderpacki te z Early Accessem. Tutaj dużo osób hejtowało Amazon, poniekąd trochę może nawet rozsądnie, że mamy Early Access, a nie po prostu wcześniejszy dostęp do gry, czyli to wcześniejsze wejście. No tak, tutaj te serwery będą podzielone, zresztą to już na pewno wiecie, będzie później możliwość teoretyczna dołączenia graczy free-to-play do serwerów Early Access, ale wydaje mi się, że zostaną one, przynajmniej te główne, najbardziej zaludnione, zostaną po prostu przejęte przez graczy w ciągu kilku godzin i na bank będzie po prostu jakiś cap na serwerze ilości utworzonych postaci i bardzo szybko będzie on spikowany. Tak więc no tutaj na pewno jeżeli chcecie zagrać na Early Accessie, to jeżeli to rozważacie, to jednak zagrajcie, bo w mojej ocenie będzie z tego wynikało więcej plusów niż minusów, ale o tym może w innym odcinku zobaczymy. Co do tych właśnie Thunder Packów, otrzymujemy kostiumy. Były jakieś tam pytania, podobno, nie wiem kto je zadawał, pewnie gracze, którzy nie grali, czy będzie możliwość zmiany ich kolorów? Jak najbardziej będzie. Tutaj macie ten po lewej stronie, ten na powiększony powiedzmy. Tutaj kamera będzie troszeczkę przesłaniać, ale nie chce mi się teraz przerzucać. Przerzucimy, albo przerzucimy. A to nie, tu mamy inno, dobra. No tak wyglądają. Tutaj zapodam wam linka na pewno w opisie, jak wygląda tutaj ten cały newsik, jak wyglądają te zdjęcia. Można barwić, można kolorować, ogranicza nas kreatywność i 16 milionów kolorów, bo tutaj paleta jest naprawdę chora. Z takich jeszcze rzeczy, to jest ten drugi kostium w tym chyba, nie, to jest z tego droższego Thunderpacka, który kosztuje 400. Ten wcześniejszy był chyba za 200 coś, 250, 260, 280, coś takiego. Ale w każdym razie można z nimi robić wszystko, jeżeli chodzi o zmiany kolorów i najważniejsze, będzie on na koncie dostępny, tak więc nie jak było to w różnych innych grach, tylko na pierwszej postaci, którą sobie stworzymy i na której odbierzemy tą paczkę, tylko na całe konto. Super sprawa tak samo, bo jednak takie białe kruki właśnie, a jak te kostiumy, które na 100% nie będą dostępne już później w grze do kupienia. Jeżeli ktoś jest takim kolekcjonerem, lubi, no jest spocony powiedzmy, lubi mieć takie gadżeciki, taką drobnicę, no to ten Thunderpack za 400 jest dla niego, ja na pewno go kupię. Nie żebym się chwalił czy żalił, no po prostu lubię tą grę, uwielbiam, gra jest kotem. I jeszcze jedna ważna rzecz, może część z Was również o tym jeszcze nie wie. Oczywiście przerzucimy teraz. Ja sobie tu tylko rzucę giereczkę, szybko, cyk. Sprawa ze zmianami odnośnie Battle Passa plus Leveling Passów. Troszeczkę przejdziemy wyżej, bo tu dużo zasłania. Od też niedawna, bo pewnie coś około miesiąca, weszła możliwość zakupu Battle Passa i Premium Leveling Passów za lucenty. No to jest po prostu mistrzostwem świata, że teraz możemy sobie nafarmić w bardzo naprawdę prosty, łatwy, w miarę szybki sposób, ludzki i kupić sobie Battle Passa miesięcznego, kupić sobie Premium Leveling Passa. Tutaj jest ten jeszcze nowo też wprowadzony wraz z 50 piątkami Loyal Leveling Pass. Nagrody są bardzo ciekawe. No naprawdę ilość zmian na plus jest mega. No to tak na szybko jeszcze pokażę, w jaki sposób ja zarabiam ten hajs. Mniej więcej. Tu już coś się widzicie sprzedało. No tak widzicie, no idzie coś zarobić. Tu mamy historię tylko tam z tych paru, no z 30 dni chyba tutaj jest. No to coś się goni. Cały czas można coś sprzedać. Te lucenty naprawdę, jeżeli gramy aktywnie, wiemy jak to robić, wbijają do nas, do naszej kiermany w sposób bardzo szybki. I co? Tyle z taką informacją. Dajcie znać, czy chcecie takie, no to na pewno większość z Was będzie chciała usłyszeć coś, bo nie każdy ma czas na to, żeby szukać informacji na temat gry, żeby poświęcać czas na research. Z Amazonem jest ten plus, że jest wersja angielska, więc tutaj już nie będzie problemu z tłumaczeniami, bo z koreańskiego jest dużo ciężej to na angielski przerzucić. Są pewne tam takie dziwne jakieś kurcze zdania, których też sam nawet nie rozumiem. Tyle. Tyle. Czekamy na 26, wjeżdżamy jak lis do kurnika, jak tylko gierka wejdzie. Już praktycznie 70 mamy ludzi, tak jak powiedziałem, jeszcze jakieś 5-6 slotów jest wolnych. Także będzie się działo, będzie grind, będą nocki zarwane, no aż gęba się sama cieszy krzywa, że tak już niedługo, tak blisko jesteśmy Tego w tej wspaniałej premiery. No. Tyle, tyle ziomeczki, trzymajcie się dobrze. Zapraszam na Discord. Łapkę w górę, wiadomo, zawsze jak tam coś chce, łapkę w dół, zależy od waszych tam preferencji względem tego, co tutaj biadolę. Tyle. Tak jak jeszcze w takim już uogólnieniu, no naprawdę, no NCSoft to jest kozak potężny, bo to, co oni zrobili z tą grą, to jak ją dopasowują do preferencji gracza, do tego, co ludzie zgłaszają. Amazon też na pewno wywarł wpływ, jeżeli chodzi o Blessing of Solitude czy tą aurę. Jej najprawdopodobniej nie będzie. Na pewno też został wywarty wpływ, jeżeli chodzi o te wszystkie usługi premium typu Battle Pass, Leveling Pass, Loyal Pass. To wszystko mamy w zasięgu ręki, grając po prostu, ciesząc się contentem. Mistrzostwo świata. Dobra, tyle. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Bye!